Kochani rodzice, rodzeństwo i wszyscy obecni w tej świątyni. Dziś jest szczególny dzień dla Was i dla całej naszej rodziny nazaretańskiej. Za moment wejdą procesjonalnie siostry, które mają złożyć swe pierwsze śluby zakonne.
Spotykamy się dzisiaj w ten piękny, słoneczny dzień, aby świętować. Świętować z całym Kościołem wielką uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i świętować z siostrami Różą i Rut ich pierwsze śluby zakonne w rodzinie sióstr Nazaretanek. Chciałbym zaprosić, abyśmy w takim ważnym czasie towarzyszyli siostrom nie tylko naszą obecnością, to już się dzieje, ale także naszą modlitwą. Wszechmogący wieczny Boże, Ty wziąłeś do niebieskiej chwały ciało i duszę niepokalanej Dziewicy Maryi, Matki Twojego Syna. Spraw, abyśmy nieustannie troszczyli się o dobra duchowe i wysłużyli sobie udział w jej chwale. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Powołanie człowieka do służby Bożej jest darem i wielką tajemnicą. Liturgia Słowa zaprasza nas dzisiaj do odkrywania tej tajemnicy i do dziękczynienia.
Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Świątynia Boga w niebie się otwarła i Arka Jego Przymierza ukazała się w Jego świątyni. Potem wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12. A jest brzemienna i woła, cierpiąc bóle i męki rodzenia. I inny znak ukazał się na niebie. Oto wielki smok barwy ognia, mający 7 głów i 10 rogów, a na głowach jego 7 diademów. A ogon jego zmiata trzecią część gwiazd nieba i rzucił je na ziemię.
Rozpoczyna się obrzęd profesji zakonnej. Ksiądz biskup zajmuje miejsce za ołtarzem. Siostry składające śluby wychodzą na środek kościoła. Ksiądz biskup ponownie skieruje do sióstr pytania mające na celu oficjalne i publiczne stwierdzenie ich gotowości oddania się i służenia Bogu w Zgromadzeniu Sióstr Najświętszej Rodziny z Nazaretu. Po odpowiedzi sióstr podczas modlitwy błagalnej wszyscy klękają.
Drogie siostry, już w sakramencie chrztu Bóg poświęcił was przez obmycie wodą i dar Ducha Świętego. Pytam każdą z was, czy chcesz przez śluby zakonne coraz ściślej połączyć się z Bogiem, który zaprasza cię do pogłębienia przymierza miłości z Nim poprzez więzy profesji zakonnej?
Chcę.
Czy chcesz dla doskonalszego naśladowania Chrystusa strzec czystości ze względu na Królestwo Niebieskie oraz zachowywać ubóstwo i posłuszeństwo według konstytucji Zgromadzenia Sióstr Najświętszej Rodziny z Nazaretu?
Chcę.
Niech Bóg Wszechmogący wspomaga was swoją łaską.
Amen.
Prosimy Cię, Panie, Wejrzyj na służebnice Twoje, które dzisiaj wobec Kościoła ślubują zachowanie rad ewangelicznych i przyrzekają doskonalej naśladować Twojego Syna. Spraw łaskawie, aby ich życie przyniosło chwałę Twojemu imieniu i przyczyniło się do zbawienia ludzi przez Chrystusa, Pana naszego.
Obecnie następuje najważniejsza część ceremonii. Ksiądz biskup i matka generalna zajmują miejsca przed ołtarzem. Siostry będą podchodzić, aby indywidualnie w obecności przedstawiciela Kościoła i przełożonej generalnej swego zgromadzenia złożyć śluby czystości, ubóstwa i posłuszeństwa. Wypełniać je będą w siostrzanej wspólnocie, która stanie się ich rodziną. Po złożeniu ślubów każda siostra podpisze na ołtarzu akt ślubowania i odda go Matce Generalnej. Otoczmy modlitwą siostry przystępujące do aktu konsekracji.
Odpowiedz, droga siostro, wezwaniu Bożemu i złóż swoje śluby.
Bogu Wszechmogącemu, Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu, w obecności Najświętszej Maryi Dziewicy i jej błogosławionego oblubieńca świętego Józefa, w ręce Matki Generalnej, ja, Maria Róża, składam na rok jeden śluby czystości, ubóstwa i posłuszeństwa według Konstytucji Zgromadzenia Sióstr Najświętszej Rodziny z Nazaretu. Błagam Cię, o Boże mój, przez zasługi Pana naszego Jezusa Chrystusa i przez przyczynę Najświętszej Maryi Dziewicy i jej błogosławionego oblubieńca świętego Józefa, abyś raczył przyjąć tę moją pokorną i całkowitą ofiarę i dał mi łaskę wierności i wytrwania w tym zgromadzeniu. Bogu Wszechmogącemu, Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu, w obecności Najświętszej Maryi Dziewicy i jej błogosławionego oblubieńca świętego Józefa, w ręce Matki Generalnej, ja, Maria Rut, składam na rok jeden śluby czystości, ubóstwa i posłuszeństwa według Konstytucji Zgromadzenia Sióstr Najświętszej Rodziny z Nazaretu. Błagam Cię, o Boże mój, przez zasługi Pana naszego Jezusa Chrystusa i przez przyczynę Najświętszej Maryi Dziewicy i jej błogosławionego oblubieńca świętego Józefa, Abyś raczył przyjąć tę moją pokorną i całkowitą ofiarę i dał mi łaskę wierności i wytrwania w tym zgromadzeniu.
Siostry neoprofeski otrzymają teraz oznaki zakonne. Welon symbolizujący przynależność do Chrystusa, z którym siostra dzieli swe życie. Od tej chwili będzie dla ludzi świadectwem miłości Boga. Krzyżyk wskazujący na ofiarę Chrystusa. Siostra wraz z ukrzyżowanym Panem będzie składać siebie w ofierze za zbawienie świata.
Przyjmij ten welon, po którym wszyscy poznają, że należysz całkowicie do Chrystusa Pana i oddałaś się na służbę Kościołowi. Przyjmij krzyż Pana naszego Jezusa Chrystusa i noś go wiernie na sercu swoim, bo tylko drogą krzyża dojdziesz do życia wiecznego. Przyjmij ten welon, po którym wszyscy poznają, że należysz całkowicie do Chrystusa Pana i oddałaś się na służbę Kościołowi. Przyjmij krzyż Pana naszego Jezusa Chrystusa i noś go wiernie na sercu swoim, bo tylko drogą krzyża dojdziesz do życia wiecznego.
Następnie siostry otrzymują prawo miłości, czyli konstytucję zgromadzenia, zawierające regułę życia nazaretańskiej wspólnoty, wzorowanego na przykładzie Najświętszej Rodziny z Nazaretu. Zapaloną świecę, symbol Jezusa, światłości świata, aby siostra trwała odtąd w jasności Ewangelii i swoim życiem świadczyła o zmartwychwstałym.
Przyjmij prawo miłości, konstytucję Twojej rodziny zakonnej, abyś całym życiem ukazywała to, czego się z nich nauczyłaś.
Jezus jest światłem świata. Ktokolwiek chodzi w Jego obecności, nie chodzi w ciemności. Weź w swoje ręce światło Chrystusa. Trzymaj się mocno Jezusa i dawaj świadectwo Jego światłu przez pełną poświęcenia służbę Kościołowi.
Amen.
Przyjmij prawo miłości, konstytucję Twojej rodziny zakonnej, abyś całym swoim życiem ukazywała to, czego się z nich nauczyłaś.
Amen.
Jezus jest światłem świata. Ktokolwiek chodzi w Jego obecności, nie chodzi w ciemności. Weź w swoje ręce światło Chrystusa, trzymaj się mocno Jezusa i dawaj świadectwo Jego światłu przez pełną poświęcenia służbę Kościołowi.
Amen.
Uroczysty obrzęd składania ślubów zakonnych kończy modlitwa wiernych i wyznanie wiary.
Módlmy się za Kościół Święty, aby przez wiarę, nadzieję i miłość w życiu każdego wiernego z dnia na dzień stawał się coraz piękniejszym przed obliczem Chrystusa, swego oblubieńca. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za kapłanów oraz za wszystkich pasterzy Kościoła, a zwłaszcza za obecnego wśród nas księdza biskupa Damiana, aby umacniani Duchem Świętym prowadzili Kościół do Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich naszych braci i siostry, którzy dla miłości Chrystusa porzucili wszystko i oddali się Tobie. Prowadź ich drogą wiecznego zbawienia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Świece, które zostaną za moment złożone na ołtarzu, symbolizują życie spalające się na chwałę Bożą. Rozpoczyna się druga część naszej dzisiejszej uroczystości, liturgia ofiary. W procesji z darami Matka Generalna przynosi podpisane formuły ślubów, aby ten akt oddania stał się w Eucharystii szczególnym darem. Siostra Rut przynosi kwiaty, niech one wyrażą naszą wdzięczność za dar powołania i za otrzymane łaski, aby nasze oddanie jak bukiet kwiatów było dla świata radosnym znakiem obecności Boga. Mamy sióstr neoprofesek przynoszą chleb, wodę i wino, które przemienione w ciało i krew Chrystusa nakarmią nas i uzdolnią do radosnej służby Bogu i ludziom.
Mamy niosą wraz z darami chleba i wina dar życia swych córek, które poświęciły samemu Bogu. Siostry neoprofeski, przekazując znak pokoju swoim rodzicom, wyrażają wdzięczność za dar życia, za miłość i trud włożony w ich wychowanie.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Najdroższa siostro prowincjalna Wiesławo, dziękujemy za siostrę miłość, trud, troskę, szukanie woli Bożej oraz towarzyszenie nam podczas roku przygotowań do złożenia pierwszych ślubów. Dziękujemy siostrze prowincjalnej Julicie za obecność i dar modlitwy w naszej intencji. Dziękujemy siostrze Teofanii za bycie przy nas na początku naszej formacji, modlitwę, wsparcie słowem i dobrą radą. Siostrze Mistrzyni Chrystelli za przygotowanie nas do tego dnia. Dziękujemy za modlitwę, świadectwo życia, przekazywane wartości i każdą ofiarę w podejmowanych trudnościach. Siostrze Klarze dziękujemy za modlitwę i wprowadzenie nas w nazaretańską codzienność. Siostrom przełożonym wraz z siostrami ze wspólnot w Częstochowie, Ostrzeszowie i w Szczarach dziękujemy za dom, za czas, w którym mogłyśmy wzrastać i zakorzeniać się w Nazarecie. Sióstr świadectwo jest dla nas umocnieniem i zachętą do twórczego przeżywania charyzmatu. Dziękujemy za uśmiech i dobre słowo. Jesteśmy wdzięczne także za modlitwę, która jest największym skarbem tych lat formacji.
Kochana mamo Zosiu, kochany tato Wojtku.
Kochana mamo Ulu i kochany tato Darku.
Dziękujemy za dar życia, miłość, troskę, przekazywane wartości, za wasze
Świadectwo wiernej miłości i ogromne wsparcie. Drodzy rodzice chrzestni, rodzeństwo, przyjaciele, nasi najbliżsi. Dziękujemy za obecność, dar modlitwy, duchowe wsparcie i za to, że zawsze mogłyśmy liczyć na Waszą pomoc.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Pochylcie głowy na błogosławieństwo. Bóg, który daje święte zamiary i doprowadza je do skutku, niech was wspiera swoją łaską, abyście, drogie siostry, wiernie wypełniały obowiązki swojego powołania. Niech Bóg uczyni was świadkiem i znakiem Jego miłości wobec wszystkich narodów. Niech Bóg uwieczni w niebie więzy, którymi na ziemi połączył was z Chrystusem. Was wszystkich tutaj obecnych niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
A czego siostra życzy dzisiejszym neoprofeskom i wam sprzed tygodnia?
Przede wszystkim, żeby ta radość, która była w dzisiejszym dniu, żeby im została codziennie, ale żeby też przypominały sobie ten dzień. Zawsze, kiedy będzie trudno, ale też wtedy, kiedy będzie dobrze, żeby przypominać sobie o tym, że najpierw jest Bóg, że On jest w tym wszystkim najważniejszy.
Wytrwania w zgromadzeniu aż do śmierci, pełnienia woli Bożej każdego dnia i szczęścia takiego, które dzisiaj im towarzyszyło, żeby całe życie nazaretańskie były tak szczęśliwe.